Hej, cześć, witajcie, z tej strony GilathissNew, zapraszam was na kolejny odcinek z gry The Long Dark, w którym idziemy w końcu eksplorować. Tak, wiem, że ostatnio było dosyć statycznie, starałem się przyswoić, powiedzmy, do tej mojej nowej lokacji, w której się znajdujemy w tej chwili i myślę, że było bardzo statycznie, aczkolwiek myślę, że teraz możemy lecieć z progresem. Mamy oczywiście tą piękną kurtkę z wilka, więc ciepło jest po prostu mega priorytetem, jeśli chodzi o tą grę. Jeszcze widzę, że moja postać chce coś zjeść, chce coś wypić, więc myślę, że damy jej ten kilogramowy kawał mięcha do wciągnięcia. Idealnie? O, prawie idealnie. Jeśli nie idealnie, bo nie jestem tego pewien. Ktoś też mi z was powiedział, nie wiem co prawda, czy jest to prawdą, zawsze biorę na to lekką poprawkę, ale jak najbardziej ufam swoim widzom, że rosehip, czyli powiedzmy owoc róży dzikiej, którą często można znaleźć, nie wiem, przy krzakach przypodwórkowych gdzieś. Owoc dzikiej róży oczywiście, krzaka dzikiej róży, że można go wykorzystać na zasadzie herbatki, aczkolwiek nie wiem tego, sprawdzę to w jakikolwiek sposób, gdzieś, nie wiem, przy robieniu wody, przy zagotowywaniu, może w ten sposób to najszybciej sprawdzę. Ale na razie nie. Też ktoś z was mi pisał, że mam mnóstwo tych rzeczy przy sobie, że tu trzymam. Powiem wam tak, herbaty mam 35, to tam rozgrzewanie co jakiś czas, więc to takie głupie nie jest trzymanie tego przy sobie, a to waży tylko 0,04, 0,4 znaczy. Te wszystkie batoniki i tak dalej, ja mam z nimi niecny plan. Taki, że chciałbym trochę drewna sobie odzyskać, a właściwie mieć na zapas, bo w tej chwili, jak widzicie, jeśli chodzi o drewno, pustki, świecę pustkami. Właściwie to czemu ja żadnego nie mam przy sobie? Aż mnie to dziwi. Bo powinienem coś mieć przecież tu w szafce, mi się tak wydaje. Ale nie w tej szafce. W żadnej szafce? A nie, drewno jeśli będzie, to będzie już tu najprędzej. Tool. Nie, to będzie material. Nie, chwila, tu będzie material. Tinder plug book. Dobra, książkę możemy teoretycznie wziąć na spalenie. Czyli ja już nawet teraz nie mam drewna. Dobra. Na to muszę zwrócić uwagę. Właśnie to wszystko mi odnawia mnóstwo z tego, co możecie sobie zresztą zobaczyć. Tutaj jakiś zwykły candy bar, jakiś batonik 250. Tutaj jakiś energy bar 500. To odnawia nam 600, no to już trochę więcej waży. Tu 0,1, jakiś kolejny batonik granola bar 300 nam odnawia, to 600, więc wiecie, no trochę wody, byle tylko postać się zbytnio nie zmęczyła, to jest oczywiście też priorytet. Ale będziemy mogli sobie chwilę postać sobie oczywiście trochę drewna wydobyć.
Na nie tu. Na zasadzie forage. Softwood, oczywiście tutaj jest ta podpałka, której mam sporo. Tu jest zwykły softwood i tu jest hardwood. I myślę, że ten hardwood jest bardziej potrzebny nam w tej chwili. Jeszcze tak bym zobaczył 14, więc myślę, że nawet hardwood i tak z 5 sztuk, hatchet, forage. Z godzinę myślę, zobaczymy, czy da radę w ogóle cokolwiek wydobyć, jeśli chodzi o to. Jak tam? Zdobyłem 5 Fir Firewoodu, niewiele się zmęczyłem, jest mi cieplutko, jest mi fajnie. Aha, co prawda to waży, ja zapomniałem, że to waży. Mamy tą książkę, mamy 5, aha, bo to kilogram waży 1. To Fir Firewood, jeszcze tak, zanim wyjdziemy, wiem, że to się trochę przeciąga, ale jednak wolę zostawić. Skoro wiem, że Fir Firewood jest tutaj oczywiście wykorzystywany. Ile ja tu w ogóle mam miejsca? Nie jestem pewien, czy tu chcę to chować. Nie, tu jest 10 kilo, to nie. To do szafek będę chował sobie drewno, do tej. Najlepiej. Fir Firewood schowam, przełożymy sobie całe. I tym będę palił tutaj u mnie, powiedzmy w stodole. A ze sobą będę brał jakiś tam reclaimed wood, żeby coś tam po prostu zebrać. Okej, myślę, że teraz już możemy śmiało sobie lecieć. Śmiało sobie lecieć w tamte obszary. Na razie nie ma tutaj, jak widzicie, temperatura powietrza to minus 11, wiatr minus 6, moje ubrania dają mi plus 16 i plus 10, więc jak najbardziej nie boję się tutaj niczego. Jedyne, co może mnie w tej chwili jeszcze tylko wkurzyć, to jakieś niepotrzebne ataki wilków, bo chyba moja kondycja tak jest na 100%, ale jeśli jakiś wilk mnie zaatakuje, to może być kiepsko. O, tam jest wilk. Bo nie chciałbym jednak zużywać moich tutaj, powiedzmy, pocisków. Ile się królików narobiło? Tu jest jedna pułapka, a gdzie jest druga? Aha, druga jest tam. I jak widać, jakiś króliczek się tutaj złapał. Oczywiście bierzemy sobie tutaj w ciągu 10 minut jego skórę. Ona nam się jak najbardziej przyda. Myślę, że 15 minut na branie jego mięsa nie jest aż takie potrzebne. Weźmiemy sobie tego snera całego. Tu jest chyba ten poprzedni królik, który padł. Dobra, skoro wiem, że tutaj królik sobie chodził, to tu sobie to postawimy. Equipment. Tutaj snary. Place. Jakoś w ten sposób. O, już niestety zaczyna wiać. To jest chyba ten poprzedni królik, tak? Zdecydowanie to jest ten poprzedni królik. A gdzie jest tamto, co ja położyłem?
Jeszcze przed chwilą... A, tu jest. Przed chwilą to jeszcze mówię jeszcze... A. Widziałem to, a już tego nie widzę. Co prawda tu się nic nie złapało. A. Zniszczone, a mogę to położyć? Aha. Dobra, Reclaimed Wood, niech będzie. Zrobimy sobie z tego. Jak widzicie, kiedy się chce gdzieś dostać, to oczywiście wtedy zaczyna się jakaś dziwna śnieżyca. I oczywiście nie jestem w stanie tego zrobić. To jest oczywiście całe to. A, więc wrócę się jeszcze, zbiorę trochę tego Reclaimed Wooda. Myślę, że prześpimy się do kolejnego dnia. I tak zresztą dosyć późno było, bo już prawie 17. Zbiorę trochę tego drewna, wypiję, zjem, pójdę spać, wypiję, zjem i lecimy już oczywiście twardo dalej na przeszukiwanie tej całej lokacji. Ta lokacja jest na razie najgorzej opisana, jeśli chodzi o wszystkie, co jest oczywiście dosyć logiczne. Nie tutaj, jeszcze na zewnątrz chciałem wyjść. Jest najgorzej opisana, bo niestety jednak nie każdy jeszcze miał szansę tutaj do tej lokacji dotrzeć. Forage wood, softwood. Myślę, że ze 2 godziny możesz sobie tu połazić, spalić 500 kalorii, co oczywiście ja sobie nadgonię jednym batonikiem i nie ma z tym żadnego problemu. O, już się zrobiła mega śnieżyca. Teraz tak, jak to płynęło? A, softwood. Aha, cedar zebrał. Dobra, myślałem, że będzie dalej jakieś reclaimy robił, ale jak widać nie, więc mogę zostawić, myślę, 6 sztuk, 4 wziąć ze sobą. Cedar. Raz, dwa, trzy, cztery. 6 odłożyć, 4 wziąć ze sobą, reclaimed wezmę. To mogę wziąć ze sobą, to mogę wziąć. Książka waży nie tak dużo. Dobra, wypić, zjeść. Podstawa. Właściwie czy ja nie miałem upieczonego mięsa gdzieś na dole? Nie chcę go oczywiście zmarnować. No wiem, że tutaj miałem mięso. All. Oczywiście, że tak. Kondycja 90-80. A w tej dolnej? To jest MRE. Nie, z tej górnej. Z tej górnej zdecydowanie. Te dwa. Jeden, drugi. Ekwipunek. To sobie zjeść. To jest królik, więc to tylko 450. Ale co prawda to już jest niedźwiedź, więc to już jest 900. Tutaj chyba się nawet... Nie, to się nawet nie zmarnowało. Wypić trochę wody. Aha, i będę musiał znowu rozłożyć tego swojego bedrola całego.
Bedroll tu. Pyk. Ktoś polecał spać po 5 godzin, ja się teraz prześpię raz 6 godzin, raz 7 godzin. Z tego względu, że chcę po prostu pospać do 7 albo do 8. Jakoś tak to sobie w głowie policzyłem. Kondycja całkiem ok, coś tutaj wypić, więc myślę, że możesz wypić. Wody też trochę mniej mam. Bedroll. Myślę, że jakoś tak. Tak, i potem jeszcze sobie trochę wody przegotujemy i ruszamy, bo tej wody nie mam za dużo, a nie chcę gdzieś w trakcie podróży się zatrzymywać. Co prawda mógłbym liczyć na to, że trafię na jakiś kibelek, oczywiście znajdę to sobie, ale wolę jednak nie ryzykować. Pork and beans. Zjedz to sobie. Jak to sobie zje, to powinien być w miarę najedzony, wypiję tak też mniej więcej 0,5 to litr mi zostanie wody, więc to nie jest dobrym wynikiem. O, mniej mi wody zostanie. Zdecydowanie mniej. 0,6, 0,7, o, nawet nie. 0,9 praktycznie. Teraz tak, Tinder plug, coś tam tu nie muszę niczego używać, startuj. Do tego dorzucić trochę ognia. Powiedzmy wziąć sobie te dwa cedarowe kawałki drewna, wrzucić. No i myślę, że tak, jeszcze z godzina, z półtorej, w sensie tutaj w grze, przerobimy tą wodę i idziemy. Ja oczywiście pokazuję wam to tylko dlatego, że chcieliście patrzeć na wszystko, co robię, żebym niczego nie ucinał. Dlatego właśnie tak to się odbywa. Cedar Firewood, godzina. Myślę, że starczy. Myślę, że ze 2 litry wody. Myślę, że ze 2 będzie tak idealną ilością. Nie wiem, jak tutaj z czasem, co prawda. 31 minut. No nie wiem, 30 minut spróbujmy. Może uda mu się akurat przygotować tą wodę. Powinno być teoretycznie ok. Ok, zostało 10 minut, to jeszcze mogę zobaczyć. Tin of coffee, herbal, nie no, zdecydowanie nie mogę tutaj użyć sobie tych kawałków, powiedzmy. Tych kawałków, jak to się nazywa, no? Kurczę, wypadło mi z głowy. Tych kawałków, tej róży całej, czyli tych owoców jej. Oczywiście to miałem na myśli cały czas. No, pogodo. Ty nigdy mi nie sprzyjasz. Raz wieje jest ok, raz wieje i nie jest ok. Ach, no niestety. Może chociaż zrobię sobie te nauszniki z tych królików czy coś dzięki temu.
Nic się chyba tam nie złapało jeszcze. Szczerze to nawet nie widzę stąd tej pułapki. Trochę męczy mnie to, że twórcy nie wprowadzili do tej pory jeszcze jakiegoś, nie wiem, jakiejś minigierki, czy w jakikolwiek sposób mogłoby się odgrywać to, że możemy sobie właśnie na takie króliki zapolować, nie wiem, z siekierą czy cokolwiek takiego. To mega by uprościło grę i nie musiałbym wtedy zużywać tylu kul z pistoletu. O, tu sobie wilk łazi. Już nie potrzebuję w ogóle zabijać wilków, w ogóle nie muszę się z nimi męczyć. Chociażby z tego względu właśnie, że wilki... O, muzyka się załączyła. Fajnie. Że wilki nie są już mi potrzebne, bo mam już wszystko z nich, co potrzebowałem. Teraz ewentualnie jelenie, ale myślę, że będę liczył tylko na te jelenie, które załatwią wilki tak same z siebie. Czyli gdzieś tam jakieś znajdę lekko zamarznięte. No i zdecydowanie widać teraz, o ile opłaca się zostawić trochę rzeczy, powiedzmy sobie, i móc sobie swobodnie biegać właśnie po świecie tutaj. Tu widzę jakiś domek, więc podbiegnę. Czemu nie? Liczę na to, że żadnego wilka nie spotkam. Niedźwiedzie chyba zbytnio agresywne względem mnie bynajmniej nie są. Coś tutaj jest. Chyba zamarznięty, tak jest. Jakiś, powiedzmy, nieocalały, bo się nie ocalił przed śmiercią. A tutaj coś znajdę? Nie, jedynie takie w miarę dobre miejsce do spania. Fear Firewood, to jest już 2 kilo. Aczkolwiek wezmę. Chyba do 35 kilo mogę zbierać tak, żeby się nie przeciążyć. Ale spokojnie, nie mam za... O, krzaczek. O, więcej tego. Rose hips. Oczywiście ja się postaram dowiedzieć, jak to wykorzystać i postaram się wam oczywiście pokazać, bo to jest kolejny czynnik, który wpływa, powiedzmy, na nasz rozwój postaci w tej grze. Ja jak najbardziej chciałbym, żebyście wy wiedzieli oraz sam chciałbym się dowiedzieć, co gra tutaj wprowadziła tym update'em właśnie z możliwością zbierania owoców. Podoba mi się też, chciałbym nawiązać do tego, że bardzo mi się podoba wasza aktywność, jeśli chodzi o The Long Dark. Oczywiście wiadomo, że czym więcej odcinków, tym jakieś tam osoby, powiedzmy, odpadają, ale ci, którzy oglądają, naprawdę jestem mega zadowolony, że to oglądacie. Dzięki po prostu za każdy obejrzany odcinek i myślę, że naprawdę wam się to podoba, skoro to oglądacie, bo inaczej czemu mielibyście to w ogóle robić? Możecie też napisać, co byście chcieli zobaczyć, nie wiem, w kolejnych odcinkach. Może ja coś pominąłem. Oczywiście, jak mówiłem, ryby. Co tam leży? Nie wiem. Ryby oczywiście jak łowić, czy znaleźć bunkier, ja to zrobię. Chcę najpierw przebadać tą lokację, bo może gdzieś przy okazji się uda w tej lokacji coś takiego znaleźć.
Ale być może ta gra zawiera coś, co ja akurat pominąłem, o czym jeszcze nie miałem okazji wspomnieć, tym bardziej jeśli ktoś ogląda od początku, to wie. A chciałby na przykład to zobaczyć, bo widział, nie wiem, u kogoś innego, czy coś takiego. Przejrzymy to sobie.
That'll come in handy.
A co ja mogłem znaleźć? Oczywiście, że mogłem znaleźć tylko zapałki. Co tutaj? Nic. A bagażnika nie otworzę. O, otworzę, bo był otwarty. Kolejny candy bar, kolejna gazeta. Dobrze, nie narzekajmy. To jest zawsze kolejna gazeta do czytania. Nie, nie, no i tak ją przerobię na podpałki. A tu są jakieś drzewka. To mnie bardzo już zastanawia. Może sobie coś zjemy. Jak ja stoję z kaloriami? 1600. Wciągnij sobie takiego batonika. Co mi tam? Wciągnij sobie tak, nie takiego, tego batonika, pięknie. Popij sobie trochę wody. Zawsze oczywiście będę teraz starał się bardziej mieć na uwadze to jedzenie i picie, żeby oczywiście jak najmniej kilogramów przy sobie nosić. Tam, nie wiem czy widzicie, tam jest taka bardzo, bardzo fajna droga zrobiona, jak właśnie dostawaliśmy się do tej lokacji z takich bal położonych specyficznie na sobie. Czyli takie powiedzmy ogrodzenie. Tam chyba już nic nie będzie, tak mi się bynajmniej wydaje. Z tego nic. Tak mi się wydaje. Nie no, tam jest skała, więc tam zdecydowanie raczej nie będzie nic. Tu jest jeleń, jest królik, więc źle nie. O, pięknie! Tu trafiłem na zabudowania. Ciekawi mnie, czy tu coś... Chyba tu nic nie rośnie niestety. Ale jest tu mega otwarte pole. Więc teoretycznie jakby dało się chociażby budować jakieś struktury tutaj, to to by było bardzo dobre miejsce, bo jest mnóstwo otwartego terenu, niewiele do powiedzmy ogarniania? Chyba mogę tak powiedzieć. No bo jeśli dałoby się tutaj budować jakieś struktury, czy właśnie domki i tak dalej, to zbudować się w lesie czasami ciężko byłoby dojrzeć gdzieś, nie wiem, chociażby wilka przez las. A jednak na takim otwartym polu to nie jest głupie. No, na przykład moja szopa, tutaj krótko się nie chwaląc, jest położona w najlepszym miejscu, jakie może być, ale to moje skromne zdanie. Tutaj oczywiście standardowo nie ma nic. Wchodzimy do auta. O, już widzę jakiegoś candy bara, czy granola bara, granola bara. Tu nie ma nic. Oczywiście tutaj też za każdym razem nie ma nic. Sprawdzam to, bo chcieliście, ale tutaj nie ma nic nigdy. Tylne siedzenie też bardzo rzadko coś się zdarza, żeby było. Tu jest zamknięte, więc nawet tego nie sprawdzimy. No i pięknie. Jest kolejny jakiś domek do przejrzenia, jest większy, więc czemu nie zostawić go sobie na koniec? O, szkoda, że nie ma piesków w tej grze.
Ciekawe, nie widziałem jeszcze takiego podwójnego wejścia. A do silosu pewnie nie wejdę. Nie no, zdecydowanie do silosu nie wejdę. O. Kolejne, nie wiem, czy to są jedyne owoce, jakie można w tej chwili znaleźć. Bo na razie znajduję tylko właśnie te owoce róży. Tu coś jeszcze leży. Co przykuło moją uwagę. A nie, to jest po prostu, nie wiem, dziura w teksturze, czy o co chodzi? Heh. Mam cię, króliczku. Nie no, nie będę strzelał w króliczka. Zdecydowanie nie. Zobaczę, czy dam radę wejść od tej strony. O, jest nawet wejście dołem. O, proszę bardzo, podpiwniczony. O, pięknie, pry bar. W końcu coś, czym będę mógł sobie otwierać coś. Czyli opłacało się tu wejść. Halo? Gro? Dobra.
Hope nobody needs this anymore.
Fire Striker. No proszę. Nie spodziewałem się tu wielu rzeczy. Ale jeszcze zanim tu wejdziemy, to myślę, że możemy się dostać gdzieś do tego auta, bo oczywiście pewnie tam jest wilk. Ha, nie podoba mi się. No i pięknie, w końcu możemy znowu otwierać sobie auta i przeszukiwać ich zawartość. No z kurtki jestem... Nie jestem zadowolony, bo to mi tylko dodaje kilogramy, a tego zdecydowanie teraz nie potrzebuję. Ale cieszę się z tego, że jest dom, nie będę musiał rozkładać swojego śpiworu i będę mógł na spokojnie się tutaj przespać, myślę, bo łóżko tu będzie pewnie nie jedno. Uwaga, wchodzimy. Dom na farmie. No i pięknie. Jak dla mnie bajka. Nie no, to nawet można by się zastanowić nad przeniesieniem się tutaj. Nie wiem, czy nie będę musiał stąd od razu się wracać na swoją farmę. Co to się tak dziwnie zabujało? Czy nie będę musiał się od razu tam przenieść? To znaczy tam do siebie. O, Simple Toolsy, proszę bardzo. Pięknie. Nie no, tutaj jest zdecydowanie mnóstwo rzeczy.
I could use this.
Bardzo fajnych. Teraz mam zagwozdkę, bo nie wiem, czy chciałbym się tu osiedlić. Bo tu jest jednak... O, tu jest mnóstwo książek. Do spalenia chociażby. O, kawa, kolejne książki. Nie no, to na razie jest mnóstwo rzeczy chociażby do opału. I naprawdę zastanawiam się, czy się tutaj nie przenieść, bo to jest naprawdę mega sprawa.
What have we
Bardzo fajnie tutaj wygląda. Zawsze chciałem mieć własne biuro, takie ach. A, tu oczywiście nic nie zrobię, tam to przejrzałem, tam to przejrzałem, tu coś leży. Aha, to jest ten bezrękawnik cały. No już mam stałem ze 40 kilo, no praktycznie 40 kilo. Jest latarnia, jest szafa. Naprawdę zastanawiam się, czy się teraz tutaj nie przenieść. Bo ten domek wygląda jeszcze bardziej zachęcająco. Mamy kominek, mamy drewno, które myślę, że na razie pozbieram. Żebym nie miał za pusto w ekwipunku, bo w końcu tak mało rzeczy przy sobie noszę. Jest szafa jakaś na wejściu, tu jest książka, kolejne zapałki. Dobra, może tak, drewno zostawmy na razie w tej szafie. Other, nie. Dobrze, material. Cedar. I coś jeszcze? Scrap metal? Nie. Książki. O, książki miałem zostawić. Co mi tu jeszcze waży tyle? Się tak zastanawiam. A, te toolsy znalazłem całe, no tak. Can opener. Niżej, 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 niżej. Latarnia ta, którą mam. Tamta latarnia, dobra, tą latarnię mogę sobie odłożyć. Simple toolsy mogę odłożyć. 34 kilo, dalej nie wiem skąd. A, bo ja znalazłem te głupie czapki. Te ubiory całe, tak, zdecydowanie. I to mi tyle narobiło kilogramów. To odłożyć, dobra, 32. To względnie, bo będę mógł się poruszać, nie tak. Chciałbym zapalić, żebyście oczywiście wszystko widzieli. Nie ma co marnować zapałek. Kolejna herbata. Nie wiem co prawda... A, tu pewnie wyszedł z tej drugiej strony domku. Kuchnia to jest zawsze coś ciekawego. Chwila, czy tutaj będzie toaleta?
That'll come in handy.
No i proszę bardzo, tu jest nawet toaleta, nawet mogę sobie stąd wodę brać, nie musiałbym jej przygotowywać za każdym razem. No to jest coś wspaniałego. To na razie jest najlepsze miejsce. Jeszcze jak miałbym tu stół do craftingu, to byłoby lepsze niż moje, zdecydowanie. No na razie stół do craftingu chyba robi robotę. Jest też zwykły piec do ogrzewania. O, sewing kit. Tu już nie ma nic. Tu jeszcze jest akcelerant, który może się przydać w nagłej sytuacji.
Hope nobody needs this anymore.
Skondensowane mleko, też już dawno się nie widzieliśmy. Masło orzechowe też się dawno nie widzieliśmy. Czy coś to jest, czy to jest tylko szafka, która odpadła? A, szafka, która odpadła. I znowu mnóstwo jedzenia, które znajduję. Ja oczywiście uwielbiam jedzenie, więc całe przechowuję przy sobie. Nie chcę się z nikim dzielić. Proszę bardzo. Kolejne pork and beans.
O, gazetka. I to chyba tyle, jeśli chodzi o to pomieszczenie. Chyba tak. Tutaj bym wychodził, na pewno tu bym wychodził. Tu byłem, tak o, całkiem sprytnie pomyślałem tak pod schodami zrobić łazienkę. Dobra, trochę drewna, nieważne, idziemy na górę. Brniemy do przodu. Tu są klocki, on się tylko nie wywalił. Dobra, udało się. Okej, to był jakiś swego rodzaju pokój dziecka. No, suszona...
I could use this.
To jest bardzo logiczne. Pokój dziecka. Wszędzie zabawki, jakieś łóżko dla dziecka, plastikowy kontener i takie... Co może być w plastikowym kontenerze? No przecież logiczne, że suszona wołowina w torbie. To jest po prostu każdy trzyma suszoną wołowinę w torbie w plastikowym pojemniku w pokoju dziecka. Tak. No cóż, może nie mi to oceniać. Widzę scrap metal na pewno, znowu głupia czapka.
What have we here?
Nienawidzę tych czapek. Materiał, coś tam. To jest książka? Nie. To jest portrecik. Ale to jest jeszcze jakaś soda. To. Co prawda liczyłem to na jakieś pociski, bo to jest jednak dom, w którym teoretycznie mogłyby być, a to jest jakiś telewizor zrzucony. Tu nie ma już nic, tu nie ma już nic. Szukam jeszcze, czy nie mógłbym jakiś szuflad pootwierać, ale tu chyba nie ma. Tu rozumiem pokój jakiś swego rodzaju rodziców tego dziecka.
That'll come in handy.
Nie wiem teoretycznie, czy sam bym nie zrobił tutaj pokoju dziecka, śpiąc chociażby tutaj, z tego względu, że dziecko chociażby mogło spaść ze schodów, ale dobrze, może to tylko ja tak myślę, nie wiem, nie wiem. Czapeczka. Kolejny plastikowy pojemnik, w którym jest woda, no dobra.
Hope nobody needs this anymore.
Oh my god, nienawidzę tych butów, one tyle ważą. To znaczy były fajne, jak ja takie nosiłem, ale teraz już nie jest tak fajnie, tym bardziej, że teraz zamiast kurtki, która waży 2 kilo, noszę kurtkę, która waży 4 kilo. Empty. A tu nic nie było? Nie, zdecydowanie nic nie było. Już oczywiście biegać nie mogę. Teraz sobie chodzimy ślimakiem. I zostały dwa pokoje. Dobra, lewo. Toaleta. Jest drugi kibelek. Jest i szafeczka. Proszę bardzo, szafka pod zlewem, skarpety. Któż by się spodziewał? Nawet ja się nie spodziewałem. Bandaże, antyseptik, bardzo mi się to podoba. Okej. Teraz tak, tutaj szafeczka. Okej, znowu jakieś tutaj galoty swego rodzaju. Czy to jest nie, to nie jest gazeta. Tam coś reclaimed wood, pięknie. Kolejne skarpetki. Wow, jaki grzejnik wielki. Woda, candy bar.
O, plecaczek. Szkoda, że ja go sobie nie mogę wziąć, żeby miał trochę więcej miejsca.
I can use this.
Suszona wołowina, batonik, a to może po jakiejś wyprawie, kto to wie. A nie wiem, tu jeszcze dwójka dzieci, czy o co chodzi? A może to był tylko pokój zabaw? Kto wie? Nie mi się domyślać. Ale na pewno się tu na razie nie przeniosę, bo nie ma tutaj takich rzeczy, jakie ja bym chciał otrzymać. Proszę bardzo, to oczywiście rzeczy, jakich ja bym chciał otrzymać. Mam tutaj na myśli cały czas... Cały czas mam tutaj na myśli stół do craftingu. Dokładnie, tego szukałem, tego słowa poszukiwałem. To zostawimy. Newspaper roll. Newsprint. Dalej mam coś za dużo tych kilogramów. Mi się tylko tak wydaje. Matches, matches, Fire Striker. On mało waży. Fire Striker mało waży. Flary, coś tam, Prybar, Sewing Kit, Wood Matches. Nie, to wszystko zdecydowanie nie. Bedroll też nie. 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 No to jedzenie tyle waży, no nie ma innej opcji. Nic innego. To jest jakieś skondensowane. Naprawdę to skondensowane mleko jakieś noszę takie rozwalone. Dobra. Aczkolwiek myślę, że w tym momencie zakończymy ten odcinek. Tak jest, zakończymy ten odcinek, a w kolejnym zaczniemy od tajemniczej piwnicy tego domu. Póki co, dziękuję wam za obejrzenie odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się ciepło, no i cześć!